Bună tuturor! Bine ați venit! Mă bucur foarte mult că sunteți aici. Azi aș vrea să vă spun cinci lucruri despre limba română pe care probabil nu le știați. Dacă nu știți ce treabă am eu cu limba română, pe scurt, am studiat filologie română, am petrecut trei ani de zile la uniwersytet ca să studiez română, am și fost la București pe bursa Erasmus și româna mi se pare o limbă foarte interesantă. A dlaczego? O tym właśnie dzisiaj Wam opowiem po polsku, <laughs> dlatego że jestem leniwa i nie chce mi się <laughs> robić napisów. <laughs> Rumuński jest językiem romańskim, a w swojej grupie jest najbardziej zbliżony do włoskiego. Jeżeli chodzi o podobieństwo leksykalne, to wynosi ono aż siedemdziesiąt siedem procent. Z francuskim niewiele mniej, bo siedemdziesiąt pięć procent, ale ponieważ zasady wymowy włoskiego i rumuńskiego są też bardzo podobne, to faktycznie jest tak, że dla użytkowników tych języków e, nauczenie i zrozumienie drugiego języka jest stosunkowo łatwe. Rumuni uczą się łatwo włoskiego, Włosi również są w stanie szybko nauczyć się rumuńskiego i brzmieć bardzo dobrze jak użytkownicy natywni. Ale rumuński jest inny od pozostałych języków romańskich. Między innymi dlatego, że jest od nich tak daleko, jest od nich tak oddzielony. E, rumuński poza tym, że jest językiem łacińskim, romańskim, należy także do tak zwanej Bałkańskiej Ligi Językowej oraz ma bardzo dużo wpływów słowiańskich. A dzisiaj chciałabym powiedzieć Wam pięć ciekawostek na temat języka rumuńskiego, jego struktury czy też historii. Numer jeden to Bałkańska Liga Językowa. Czym w ogóle jest Liga Językowa? Liga Językowa to jest takie pojęcie, które używane jest w językoznawstwie do e, omówienia grupy języków, które generalnie nie są ze sobą spokrewnione, ale ponieważ występują na e, jednym obszarze i oddziaływują na siebie, e, to e, przez jakiś okres wytworzyły pewne cechy wspólne. I właśnie czymś takim jest Liga Bałkańska. Oczywiście, jak to jest w językoznawstwie, nic nie jest, że tak powiem, set in stone. Ogólnie jest taki konsensus, że rumuński, albański i bułgarski to są języki, które na pewno należą do tej ligi, ponieważ mają całą listę cech wspólnych. Czasem również zalicza się do tego język nowogrecki oraz niektóre dialekty języka serbskiego. Ponieważ rumuński należy do Ligi Bałkańskiej, ma e, wspólne elementy na przykład z językiem albańskim, który to język albański jest w ogóle językiem tak zwanym izolowanym, czyli nie jest spokrewniony w ogóle z niczym i <laughs> nie wiadomo skąd się wziął. E, jak na przykład występowanie fonemu, który w językoznawstwie, w fonetyce nazywany jest schwa. I to brzmi mniej więcej tak. E.
Jest to litera, która w, w rumuńskim jest bardzo istotna e, i ma też dużą, duże znaczenie dla gramatyki, e, dlatego że między innymi ona się pojawia przy e, rodzajniku nieokreślonym. Numer dwa. Rodzajnik. Rodzajnik nie byle jaki, bo postpozycyjny. Co to oznacza? Oznacza to, że w języku rumuńskim rodzajnik przykleja się do słowa na jego końcu. W pozostałych językach romańskich oczywiście występują rodzajniki, to jest w ogóle, ro-, rodzajniki są czymś bardzo typowym dla języków łacińskich, natomiast one występują przed słowem, tak? Czyli nie wiem, po francusku mówimy le garçon, po włosku powiemy la bambina, e, natomiast po rumuńsku odbywa się to zupełnie inaczej. Rumuński ma rodzajnik nieokreślony i rodzajnik określony. Rodzajnik nieokreślony akurat tutaj jest spójny z pozostałymi językami romańskimi. Występuje on przed słowem. Dla rodzaju męskiego jest to un, a dla rodzaju żeńskiego jest to o. Czyli na przykład un om, człowiek. A w rodzaju żeńskim będziemy mieć o casă, dom. I na końcu tego słowa casă w rodzajniku nieokreślonym mamy właśnie to, jak my to nazywamy na filologii rumuńskiej, a z pagodą, tak? Ten dźwięk e, to szła. Gdy robimy z tego rodzajnik określony, un om zamienia się w omul, czyli ul jest końcówką, która jest po prostu rodzajnikiem określonym. Mamy omul, mamy premierul. Natomiast w rodzaju żeńskim to yy, o, o kasę. O zostaje tutaj kompletnie po prostu usunięte, natomiast e zamienia się w a i mamy po prostu kasa. O kasę, kasa. Dlatego tak bardzo ważne jest w rumuńskim to szła. E. Jak jesteśmy jeszcze w ogóle, słuchajcie, przy rodzajnikach, no to wiadomo, że rodzajniki mają bardzo dużo wspólnego z rodzajem rzeczowników. I w rumuńskim są trzy rodzaje, ale ten trzeci rodzaj jest bardzo śmieszny. W rumuńskim mamy rodzaj żeński, męski i nijaki. Ale rodzaj nijaki tak naprawdę nie jest osobną kategorią gramatyczną. Co to oznacza? Rzeczowniki rodzaju nijakiego, neutru, są w liczbie pojedynczej męskie, a w liczbie <laughs> mnogiej żeńskie. Dlatego po rumuńsku czasem niektórzy y, y, językoznawcy nazywają ten rodzaj gen ambigen, bo tak naprawdę y, rodzaj nijaki łączy w sobie po prostu dwa inne rodzaje, tak? Przykładem takiego rzeczownika, który jest rodzajem nijakiego w języku rumuńskim, jest ciało, corp, un corp, două corpuri. W liczbie mnogiej ten rzeczownik zachowuje się tak, jakby był rodzaju żeńskiego. Numer trzy to przypadki. Jeżeli mieliście coś do czynienia z łaciną, to dobrze wiecie, że łacina ma bardzo rozbudowaną deklinację. E, Tak, <laughs> na tym zakończmy. Ale języ-, współczesne języki romańskie, francuski, włoski, hiszpański, portugalski, nie mają tej deklinacji, tak? Nie mają odmiany przypadków. Em, jeżeli chodzi o funkcję, e, taką gramatyczną, którą, którą mają przypadki, to w tych językach przejęły ją przyimki. Natomiast rumuński jest jedynym ze współczesnych języków romańskich, który odmianę przez przypadki zachował. Jezykoznawstwo, lingwistyka jest w ogóle <laughs> bardzo potężnym narzędziem politycznym. I można, y, naginać, y, pewne, pewne teorie i zjawiska w języku pod to, co akurat, y, potrzebujemy. Więc jak to jest? Czy rumuński jest takim najprawdziwszym spadkobiercą łaciny, jako jedyny język, który zachował tę deklinację, tak, odmianę rzeczowników w takiej formie? Czy też jednak ta deklinacja jest kolejnym z wpływów języków słowiańskich, którymi rumuński się otacza, bo jak wiemy, Polacy, użytkownicy języka polskiego, odmiana przez przypadki jest czymś bardzo typowym dla, y, języków słowiańskich i jest w ogóle bardzo, bardzo rozbudowana. W języku rumuńskim mamy pięć przypadków, z czego jeden z nich to, y, nominatyw, czyli mianownik. Y, I mamy również wokatyw, czyli wołacz, który jest bardzo prosty w swojej formie i również, podobnie jak w języku polskim, teraz wychodzi z użycia. Jeżeli uczymy się rumuńskiego, to mamy tak naprawdę do nauki, e, trzy przypadki. Te przypadki to genitiv, dativ i akuzatyw, czyli dopełniacz, celownik i biernik po polsku. <laughs> Numer cztery. Wpływy słowiańskie. A tych w języku rumuńskim nie mało. I wynika to z dwóch powodów. Jednym z nich jest oczywiście bliskość języków słowiańskich, e, do rumuńskiego. Tak, mamy bułgarski, mamy serbski, e, które są tutaj w tej, w tej okolicy, do jakiegoś stopnia też, e, ukraiński od tej strony mołdawskiej. Em, więc, e, są, są tutaj te wpływy po prostu wynikające z jakiejś tam bliskości geograficznej. Na to jeszcze nakłada się fakt, że Rumunia jest prawosławna i w liturgii oraz w administracji używany był język cerkiewnosłowiański. Więc naturalne jest to, że bardzo wiele pojęć z, y, właśnie tej słowiańszczyzny, naj-, nazwijmy to w ten sposób, weszło do, y, języka rumuńskiego. Natomiast w dziewiętnastym wieku, y, w, w Rumunii nastąpiło zjawisko reromanizacji. E, I po raz kolejny mówię, że w ogóle język, jezykoznawstwo, budowa języka, użycie języka jest potężnym narzędziem politycznym, które może służyć do udowadniania pewnych rzeczy. E, no więc w dziewiętnastym wieku, kiedy w ogóle Rumunia jako państwo w ogóle tak naprawdę <laughs> pojawiła się na mapie Europy, e, z Po, po złączeniu rumuńskich księstw. Jakby elity intelektualne rumuńskie miały taką potrzebę, żeby zbliżyć rumuński do języków romańskich zachodnich. I wtedy właśnie nastąpiła reromanizacja, która polegała na praktycznie masowych zapożyczeniach z języka francuskiego, z języka włoskiego. Oczywiście językiem używanym na salonach w Bukareszcie był francuski. Teraz slawizmy szacuje się, że stanowią jakieś czternaście procent leksykonu języka rumuńskiego, natomiast w dziewiętnastym wieku podobno było to ponad pięćdziesiąt procent, tak więc bardzo dużo i faktycznie <laughs> udało im się ten język zreformować. Jeżeli znacie na przykład francuski, no to możecie zobaczyć, że niektóre słowa są no, identyczne po, po rumuńsku i po francusku, z tym drobnym szczegółem, że po prostu one po rumuńsku są zapisane w sposób fonetyczny, który odpowiada językowi rumuńskiemu. Nie zmienia to faktu, że w rumuńskim nadal jest bardzo dużo slawizmów i to nawet takich słów, których używa się na co dzień, jak na przykład rumuńskie da. <laughs> Tak, po rumuńsku tak to jest po prostu da. Jest da i nu. Tak i nie. Mamy też takie słowa jak na przykład ceas, które oznacza zegarek, nevastă, które oznacza żonę, duh, które oznacza duch. <laughs> Ciekawe jest bardzo to, że w rumuńskim nierzadko mamy pary synonimów słowiańsko-romańskie, czyli mamy jakby jedno zjawisko, na które możemy użyć słowa e, pochodzenia łacińskiego i pochodzenia właśnie jakiegoś tam słowiańskiego. E, na przykład najczęściej używanym słowem na przyjaciela jest prieten, które jest oczywiście słowiańskie, ale mamy też słowo amic. E, możemy, jeżeli ktoś jest przyjacielski, możemy powiedzieć, że ta osoba jest prietenos, ale możemy też powiedzieć, że jest amical, <laughs> tak? E, jeżeli chodzi o na przykład granicę, możemy użyć słowa granica, a możemy użyć frontiera, tak? Takim bardzo ciekawym słowem dla mnie, które ja często używałam, dlatego że przed nauczeniem się rumuńskiego znałam już francuski, no a po francusku dziwny to jest bizarre. Więc jak zobaczyłam, że po rumuńsku mamy również bizarre, no to stwierdziłam, że będę używać tego słowa, no bo jest łatwe dla mnie do zapamiętania. Natomiast okazuje się, że większość Rumunów nie używa tego słowa i często nawet wybuchali śmiechem, gdy, gdy go używałam, chociaż jest we wszystkich słownikach, ponieważ oni akurat, jeżeli chodzi o określenie czegoś dziwnego, wolą używać swojskiego, bardziej słowiańskiego ciudat. Numer pięć. Rumuński i cyrylica. Do tysiąc osiemset sześćdziesiątego roku, chociaż tak naprawdę umówmy się, że ta data też jest <laughs> bardzo płynna, ale powiedzmy, że do drugiej połowy dziewiętnastego wieku rumuński zapisywany był cyrylicą. Oczywiście, jeżeli bierzemy pod uwagę to, że e, cerkiewnosłowiański był używany w administracji i w liturgii, nie jest to w ogóle dziwne, że naturalną konsekwencją było to, że e, zapisywano język rumuński w ogóle w, w cyrylicy.
Natomiast no, w dziewiętnastym wieku właśnie zaczęła się ta reromanizacja, no i absolutnie ten, ten alfabet y, wschodni nie leżał y, jakby w linii politycznej <laughs> tych elit intelektualnych, które, które właśnie chciały zbliżenia Rumunii do Zachodu. No więc podjęto wysiłki zmiany systemu zapisu z cyrylicy na alfabet łaciński. I przez naprawdę dość długi okres używano, używano tak zwanego e, alfabetu, alfabet de transiție, alfabetu tranzycyjnego, który polegał po prostu na tym, że drukowano gazety, książki e, i używano alfabet, <laughs> liter alfabetu łacińskiego razem z cyrylicą, więc można było zobaczyć całą stronę tekstu wydrukowaną, gdzie po prostu poszczególne litery były z tych dwóch różnych systemów zapisów. Idea była generalnie taka, żeby ludzie, którzy znali i czytali cyrylicę, przyzwyczajali się do obecności liter tych e, łacińskich. Jak widać, e, osiągnięto e, faktycznie to zamierzenie, no bo e, rumuński zapisywany jest już od końca dziewiętnastego wieku, od drugiej połowy dziewiętnastego wieku alfabetem łacińskim i myślę, że nikt absolutnie sobie nie wyobraża i, i nawet nie myśli o tym, że mógłby być za-, zapisywany cyrylicą. Więc dzisiaj to ode mnie takich pięć ciekawostek na temat języka rumuńskiego, języka, e, który ja bardzo lubię, bardzo lubię jego brzmienie, jest też dla mnie bardzo ciekawy jego historia, jego struktura. E, uczenie się go sprawiało mi bardzo dużą przyjemność. Jeżeli macie jakieś pytania związane z rumuńskim albo w ogóle z językami, to zapraszam do, do ich zadawania w komentarzach. Odpowiem albo bez-, bezpośrednio tam, albo już w kolejnym filmie na e, temat bardziej <laughs> lingwistyczny. E, jeszcze raz dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. La revedere!
I belong, I belong to you.
I belong, I belong to you.
Do just what you want. You're the one I trust. And I always be.